Żyto, kukurydza i jęczmień. Z tego będą drożdże, tak mówią.
So Howard and I, we spent some time in Kentucky learning about log distilling and a little bit about the Dant family history.
Pojechaliśmy do Kentucky, żeby dowiedzieć się czegoś o destylacji w kłodzie i historii rodziny Dent.
We do have a written down recipe of spontaneous yeast from J W Dant himself.
Zdobyliśmy przepis J W Denta na matkę drożdżową.
We picked up some corn, some barley, and some rye grown in Kentucky.
Przywieźliśmy też tamtejszy jęczmień, kukurydzę i żyto. Uzyskamy z nich drożdże, których używano w tamtym regionie.
Those grains is gonna bring us that yeast that they was using in that particular region. Uh, you gotta get one bucket.
Jedno wiadro.
Can't read cursive, Tim.
Nie umiem czytać kursywy.
You can't read cursive?
Poważnie?
You know what, what is
No, everything I'm doing is...
Co to jest?
that? Which?
Który?
I've never made no yeast in my life.
W życiu nie robiłem drożdży.
I usually just take a pack, open it up, pour it in, and I'm done.
Zawsze otwieram paczkę i sypię.
I mean, this is something I've never seen before.
Jeszcze czegoś takiego nie widziałem.
I'm kinda curious to see if it's even gonna work.
Ciekawe, czy to się uda. Dzikie drożdże można znaleźć w całym środowisku, również na zbożu. Żeby przygotować przepis J W Denta, muszą wyhodować drożdże na zacier. Najpierw zagotują część zboża, a następnie je wystudzą i zasypią resztą zboża pokrytego drożdżami, które zaczną się mnożyć.
The yeast is what's so special about this Dant recipe.
Te drożdże to wyjątkowy składnik receptury Denta.
Oh, look at that rye, baby.
Patrz, jakie żyto.
So we're gonna actually try to follow this recipe word for word from how J W Dant written it down.
Postaramy się zrobić je dokładnie według przepisu.
And I think this is actually gonna make the big difference in the mash bill.
To zrobi wielką różnicę dla zacieru.
This is the yeast.
To są drożdże.
We just gotta make it so we can cultivate it.
Musimy je tylko wyhodować.
So we're gonna have corn and rye mix right here.
To mieszanka kukurydzy i żyta.
What temperature is that?
Ile ma stopni?
one sixty-three.
siedemdziesiąt trzy.
Get your stirring stick ready.
Szykuj mieszadło.
My stirring stick stays ready, Tim.
Zawsze jest gotowe.
Stir it, huh?
Mieszaj.
Oh, you wanna stir as you go?
W trakcie sypania?
I don't want it lumping up.
Nie chcę grudek.
We should automate this process.
Powinniśmy zautomatyzować ten proces.
I mean, automated.
I mean, we should get like a robotic arm that just sits here and does this for us.
To znaczy postawić tu ramię robota, żeby mieszało.
I got you to do that.
Przecież mam ciebie.
The step-by-step recipe to make this yeast.
To przepis krok po kroku, przekazywany z pokolenia na pokolenie.
This was something that was handed down through generations.
A to słód
So this is the malted barley, huh?
This is a malted barley.
jęczmienny.
They stopped using it because it's very hard.
Przestali z niego korzystać, bo jest naprawdę trudny.
It's difficult to keep this going.
Let's kinda get like pancake mix or something here.
Robi się ciasto na naleśniki.
It's getting a little thick on me.
I to gęste.
Now it's gotta cook.
Musi się zagotować.
Whoo! Hot! You sure that's one seventy?
Na pewno jest siedemdziesiąt siedem stopni?
No, I think I had it on Celsius.
God almighty, Jack.
Chyba coś pomieszałem. Dobry Boże.
I think I had it on Celsius.
Źle ustawiłem termometr.
<laughs> Ain't that hot? It ain't even,
Wcale nie jest
It's boiling, honey.
it ain't even boiling yet.
gorące.
What is that?
Gotuje się.
It's getting close. Yeah.
Wcale nie, patrz, już prawie dziewięćdziesiąt pięć stopni.
Oh, yes, it is. That's two oh two. I seen it. Don't, don't fake the funk me.
Well, now it
Widziałem,
That's two oh two.
said, it said get two hundred.
nie oszukuj. Miało być dziewięćdziesiąt trzy.
We'll cut it back now. I mean, we got a roller boil going on here.
Zmniejsz gaz. Zaczyna wrzeć.
After we hit one forty, it killed all the live yeast in there.
sześćdziesiąt stopni zabiło wszystkie żywe drożdże.
Once it cools down some, we add a bit of the ground Kentucky grain, which has the native yeast in it, and this will start the propagation.
Po ostudzeniu dodamy mielone zboże z Kentucky z lokalnymi drożdżami, które zaczną się mnożyć.
It says ready for use in eighteen or twenty hours.
Gotowe do użytku w osiemnaście do dwudziestu godzin.
And then we're gonna take that and put it into the mash.
Wtedy dodamy je do zacieru.